Pan naprawdę powiedział, że podziwia Władimira Putina?
Ja tylko odpowiadam na tak zadane pytanie, jakie zadane było. A jak nie podziwiać kogoś za wyjątkową odporność? Czy naprawdę my tu udajemy, że nie widzimy, jaki hejt idzie na prezydenta Rosji?
Czyli naprawdę pan go podziwia?
Każdego, kto się takimi cechami będzie charakteryzował, każdy normalny człowiek powinien w tym momencie podziwiać, to jest też może zbyt przesadne słowo, ale szanować, tak?
Szanować. Szanuje pan Władimira Putina.
Jak wszystkich ludzi.
Rozumiem. Ale przyjechał pan do nas z Włocławka, nie z Moskwy, tylko z Włocławka.
No tak, tak. <laughs> Nigdy nie byłem poza wschodnią granicą.
Okej. No to nie chcę panu zajmować, bo podróż długa, zbyt dużo czasu. Moim gościem był Maciej Maciak.
To dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.